Benjamin Barton, pielgrzym badaczy Pisma Świętego w latach 1905-1916.
Bądźmy bardzo uważni. Kiedy myślisz lub mówisz, gdy czytasz, pracujesz, gdy śpiewasz, uciech szukasz albo spacerujesz, by cię chronić od złego, radę ci powierzę. Żyj jak pod okiem Pana, niech ono cię strzeże. I choć radość lub smutek ścieżki w głowie żłobi, nie myśl nic, co byś nie chciał zdradzić Jezusowi. I cokolwiek wyszepczesz lub na głos wypowiesz, nie mów nic, co byś nie chciał zdradzić Jezusowi. A cokolwiek byś czytał, choć strony powabne, pewien bądź, że żenady nagły wyraz żadnej nie zmieni szpetnie twojego oblicza. Gdyby Bóg powiedział, pokaż mi, co czytasz, czy w spokoju, czy w gniewie za pióro swe chwytasz. Nie pisz nic, czego Jezus nie miałby przeczytać. I cokolwiek zaśpiewasz w chwili swej radości, nie nuć nic, co by mogło boskie ucho złościć. I gdziekolwiek się udasz, miejsc takich unikaj, w których co tu robisz, Bóg mógłby zapytać. Jeśli czasem zażywasz życia przyjemności, dla rozrywki w dniach młodych, pociechy w starości, porzuć każdą, co z wąskiej chce cię odwieść drogi, by Bóg pytać nie musiał, cóż, mój synu, robisz? Tłumaczyła Agnieszka Reuter.